Take the best of me, go away, you try to take the best of me, go away!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Poradniki z Minecrafta, w którym zaprezentuję wam, jak zbudować automatyczną farmę zboża. Przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od budowy naszej fabryki. Oczywiście gram teraz na Gmodę dla ułatwienia budowy, jak dla mnie, i szybszego wykonania jej. Oczywiście, co będziemy potrzebować? Na pewno dirt, aby zasadzić nasze zboże, nasze nasionka na zboże, jakieś klocki, aby to wszystko ładnie obudować. Ja sobie wezmę na przykład zmęczony kem, kamień, przepraszam. Oczywiście redstone'a, Jupitery, czerwoną pochodnię, trochę na pewno się przyda tych tłoków. Hmm, wajchę, wiaderko z wodą. No i to by było chyba na tyle. Przejdźmy do budowy naszej farmy. Wykopujemy dziurkę pięć na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy kratkę obok i robimy to samo. Również te same wymiary. <clears throat> Przepraszam was, że tak co po chwilę zapewne będzie wam wyskakiwał ten mój escape, jak wciskam. Ponieważ po prostu czasami mam tak, że po prostu postać sama mi ciągle biegnie do przodu. Dobra, po wykopaniu tych dwóch kwadratów wylewamy w nie wodę. Ja zrobię taką mniejszą trochę farmę, po prostu, żeby nie wydłużać za bardzo filmiku, a na koniec filmiku zobaczycie taką mega potężną farmę. Dobrze, wylejmy wodę w dwa kwadraciki. Po czym <clears throat> postawmy bloki w ich bocznych jakby stronach, na środku i z boku, zawyższając je o jeden poziom w górę. Dobrze, po zrobieniu tego zasłaniamy naszą wodę całkowicie. Dirtem oczywiście. Robimy tak z jednym oraz z drugim kwadracikiem. Tak właśnie mówiłem, właśnie postać mi przed chwilą uciekła. Jak to się zdarzy ponownie, zaprezentuję wam, jak to biegnie, właściwie pokażę.
Dobra, po zabudowaniu całej takiej całości wygląda to tak. Po czym udajemy się na z jednej bądź z drugiej strony, obojętnie to sobie wybierzcie. Zrobimy ponownie taką platformę, znaczy właściwie stawiamy klocki i robimy taką jakby platformę kolejną w górę. <clears throat> Oczywiście będzie to miało te same wymiary, nie inne, nie większe, nie mniejsze. Wszystko oczywiście tutaj zasłaniamy ładnie. Dlaczego to zasłaniamy? <clears throat> Ponieważ pod naszymi tymi jakby platformami będzie płynęła woda, aby nasze nasionka rosły. I żeby się nie rozlewała nam na boki. Dobrze, tutaj sobie to zasłońmy. Po czym wylewamy tutaj naszą wodę. I tak jak poprzednio wszystko zabudowujemy dirtem. O, tutaj mi się pomyliło. Tu sobie zasłońmy. I tu wszystko zalejmy wodą z powrotem. Zasłaniamy. To samo robimy z naszą drugą stroną. Zasłaniamy dirtem. Oczywiście to będziemy zawyższać w górę, idąc również z platformami w górę. Wylewamy naszą wodę. Wynurzamy się. Dobrze, po zrobieniu tego, jak widzimy, początkowo wygląda to tak. I platformy idą w górę. Zrobię do trzech bądź czterech platform, aby nie wydłużać bądź większą ilość filmiku. Robimy teraz taką jakby przy ziemi platformę też pięć na pięć, na którą później wylejemy naszą wodę. Oczywiście, aby to wszystko ładnie było wyglądało i w ogóle, ja to będę zabudowywał, nie będę pozostawiał żadnych dziur bądź innych takich rzeczy. Tutaj również dodatkowo budujemy klocek wyżej. Boczne ścianki powinny prawidłowo być zawsze o jedno więcej niż nasze jakby dirty, że tak powiem. Dobrze, jeszcze jedna ścianeczka.
I ostatni taki paseczek tutaj. Dobrze, jak widzimy, na razie to wygląda tak. Tutaj jeszcze tą platformę dolną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zasłaniamy. Wylewamy następnie tutaj wodę w tą dziurkę jakby. Robimy to samo z drugiej strony. Dobrze, następnie robimy to tak jak przed chwilą, tak będziemy robić. Nasze te platformy w górę, ilość jest ograniczona, szerokość też może być większa, ja robię na dwa. Wysokość zrobię na pięć, trzy bądź cztery. To ile tam chcecie, ile wam więcej by zbierało. Dobrze, jak widzimy to tak, na razie tu jeszcze sobie zabuduję. Dobrze. <clears throat> Jak widzimy, mamy trzy platformy, na razie to wystarczy na potrzeby filmiku. Dobrze, teraz wszystko budujemy tutaj w górę, idealnie tak w górę, w górę, w górę, ładnie, żeby to wyglądało. Zabudowywujemy. Hmm, co teraz? Teraz zabudowujemy to tak jeszcze raz w górę, tak do trzech. Po czym pozostawiamy w tym miejscu, dokładnie w tym, tak jedno nad tym, taką jakby okienko, pustą dziurkę, którędy będzie wylewała się nasza woda i ścinała nam rosnące nam zboże. Można to sobie tam jakoś ładniej zabudować, ja zrobię tak. Dobrze, tutaj w naszym tylnej części zasłaniamy tą całość tutaj znajdującą się. Można zasłonić innym blokiem, żeby to tak ładniej wyglądało. Powiedzmy, ja sobie to zasłonię... Może, może po prostu kamieniem. Dobrze, no to zasłaniamy całą tą dziurkę naszą. Tutaj gdzieś był klocek, to go odkopiemy. Dobrze. Teraz uniżamy się raz, dwa w dół i budujemy taką jakby platformę na całą naszą machinerię.
Po wykonaniu tego na dolną część tej machiny pod klocki te z kamienia stawiamy nasze Jupitery, no, przepraszam, tłoki. O właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, odleciała mi ta kamerka. Postać właściwie. Tutaj wszystko rozkopujemy dobrze, tak to mniej więcej wygląda. Teraz za każdym tym klockiem stawiamy nasze przekaźniki, tak aby były przodem skierowane do tłoków. Za każdym z nich stawiamy redstone. Tu niech się łączą. E, teraz tak. Robimy klocek w bok, aby sprawdzić, czy wszystko nam ładnie działa. Um, tak, tak, tak. Sprawdźmy, czy to działa. I opuszczamy. Tak, wszystko ładnie nam działa, ładnie zbiera. Dobrze, o tu jednego zabrakło, no. Ale już go dobudowujemy. No i teraz pięknie. Z powrotem wezmę sobie naszego klocka z ziemką, czy co tam. O tak, właśnie źle to dałem. Pewien błąd niezauważalny przeze mnie. Dobra. I teraz tędy będziemy prowadzić nasz redstone. Dokładnie tędy. A więc jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tylko pierw tutaj robimy taki klocek dodatkowy. No może to trochę inaczej będzie wyglądać. To więc tak, dobra. Stawiamy redstone'a jeszcze tutaj jedno, to poszerzamy o jedno w bok. I tu staw-, a nie musimy nawet poszerzać. A musimy, dobra, dobra, musimy. Tutaj stawiamy naszą pochodnię. Aby to było już przyklejone automatycznie, zawsze było zamknięte, żeby woda nie leciała i nie ścinała naszych roślinek, gdy one tylko sobie rosną. No i budujemy naszą drogę do czerwonej pochodni. Dla redstone'a. Budujemy oczywiście na całą długość tego naszej budowli. Dobra, po dojechaniu do końca, tutaj tak jak widzimy, dobudowujemy dodatkową ściankę, a tutaj wykopujemy um, dziurę. O, coś mi się tam wylało. A tu wykopujemy dziurę, w którą będzie zlatywało nasze zboże. Oczywiście dziurę tą za-, wykopujemy na dwa poziomy w dół. Po czym będziemy mogli sobie zejść tutaj i zebrać. W to miejsce postawimy, nie wiem, może zostawimy wolne, puste. Bądź postawmy sobie nasze klocuszki.
Nie wiem, jak tam z czasem jesteśmy. Mniejsza o to na razie. Dobra, tutaj wydłużamy to tak jeszcze bardziej. Po wykonaniu naszego dołku robimy dwa w bok jeszcze można i stawiamy naszą dźwignię, która będzie oczywiście tam odsłaniała i zasłaniała wylewające się źródło wody. Dobrze, no następnie jedziemy do końca do pochodni z tym, tymi blokami i stawiamy naszego redstone'a. Oczywiście co jakiś czas trzeba postawić te Jupitery, przekaźniki, aby promień dochodził i nie było zerwane połączenie. Tu jeszcze wstawię. Dobrze, sprawdźmy więc, czy się działa, czy się otwiera nasza tamta część górna. Jak widzimy, wszystko się odsunęło, co oznacza prawidłowość działania naszego mechanizmu. Zasłaniamy to. Następnie bierzemy jakąś siekiereczkę sobie. O, mam siekiereczkę. Co ja mówię, motykę, aby wykopać teren. I automatycznie od razu będziemy stawiać zboże, aby sprawdzić, czy nasza farma działa. <clears throat> Ja tylko górną część zrobię, ale w, <clears throat> pod koniec filmiku będziecie widzieć dodatkowy filmik, w którym będzie zaprezentowane, jak to wszystko działa przy większej ilości. Dobrze, aby nam nasionki nigdy nie znikły, właściwie się nie same nie niszczyły, musimy postawić pochodnie, aby to oświetlić w czasie nocy. Jakoś to można sobie ładnie oświetlić, ja to oświetlę tak. Tu sobie w każdym tak miejscu postawię pochodnie, aby to było się ładnie świeciło. Tu jeszcze damy na środki. Myślę, że nie zniszczy się. Jeszcze dwie strony, właściwie to jedna. Zasłaniamy i robimy to samo od piętro niżej. O, tutaj nie trzeba właściwie, to by podmyło nam. Tu damy, w... wykopię dodatkową dziurkę. Dobrze. A więc teraz tak, udajmy się na tylną część naszego całego mechanizmu <clears throat> i zbudujmy jakby dodatkową platformę, w którym robimy ją właśnie tak. Tutaj na wysokości naszych pistonów tworzymy jakby kolejną taką platformę i obudowywujemy ją. W jej miejsce wlewamy tutaj, co zbudowaliśmy, wodę. Dobrze, po zrobieniu tego wszystko można sobie tam ładnie zabudować, zasłonić, aby to było takie ładniejsze.
Ja to tak w miarę mniej więcej zrobię. Nie będę całego zabudowywał już. <clears throat> Dobrze, przelećmy teraz sprawdzić, czy wszystko działa, czy ścina naszą tutaj tą zboże. Dla potrzeb filmiku użyję mączki kostnej. Jak widzimy, rośnie nam nasze zboże nawodnione wodą poniżej. Oczywiście sprawdzę tutaj przy jednym, to będzie ścinać, zlatywać. Jak będzie woda zlatywać, to będzie ścinać oczywiście inne. Ja sprawdzę tutaj na jednym, czy działa ta machina nasza. Dobrze, a więc sprawdźmy. Po włączeniu naszej wajchy opuszcza się woda, do nas leci. Jak widzimy, wszystko ładnie do nas spływa, po czym możemy wyłączyć nasz mechanizm. I wszystko do nas ładnie tutaj płynie. Jeśli zobaczymy, że nie wszystko zleciało, jak widzimy, się zatrzymało, włączamy ponownie, a wszystko zleci. Czekamy. A to tutaj będzie tylko lecieć z tej strony. Wszystko nam powoli zlatuje. Wszystko tam. Jeszcze tutaj widzę gdzieś tam dalej. Poczekamy, poczekamy. Tu płyną ostatnie środki. Dobrze, teraz zatrzymujemy. Wszystko do nas ładnie tutaj leci. O, tu się coś zatrzymało. Dobra, następnie wchodzimy i zbieramy nasze zdobycze, jakby zboże, które zasadziliśmy. Jak widzimy, wszystko, co tam znajdowało się wyżej, do nas przybyło. Po czym udajemy się następnie na górę i wszystko zasłaniamy z powrotem. Tak to wygląda. Witam Was w drugiej części, w której zaprezentuję Wam automatyczną farbę, więc miłego oglądania.
Black where the sirens sing, warm me up in the nova's glow, and drop me down to the dream below. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see, for you to see. Bring me home in a blinding dream, through the secrets that I have seen. Wash the sorrow from off my skin and show me how to be whole again.
'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see, for you to see. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything else I need to be. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see, for you to see. For you to see.
Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych poradnikach. Dzięki.